Cześć, nazywam się Dawid, a Ty znajdujesz się na kanale Szkoły Programowania WOW School.
Pokażę Ci najczęściej używane komendy w trybie kreatywnym. Będziesz potrzebował do tego Minecrafta i swojego świata albo stworzenia nowego. Ja stworzę nowy świat. Będzie on w trybie kreatywnym. Nazwę go komendy WOW School. I teraz takie dwie bardzo ważne rzeczy, które musisz tutaj zmienić. To jest pokaż koordynaty, po angielsku show coordinates, oraz pozostawienie włączonych, aktywowanych cheatów. Dzięki temu będziemy mogli korzystać z komend. Ok, możemy zaczynać. Pierwszą z komend, którą chcę Ci dzisiaj pokazać, jest teleport. Teleport służy do tego, aby natychmiastowo przemieścić się z miejsca, w którym się teraz znajdujemy, do innego, które sobie wybierzemy. I teraz miejsce, do którego chcemy się dostać, wybieramy za pomocą koordynatów. Koordynaty określają nasze miejsce w trzech wymiarach, czyli tego, jak daleko jesteśmy na zachód, jak wysoko jesteśmy oraz jak daleko jesteśmy na północ. I teraz na górze po lewej stronie widzicie napis position i trzy liczby. Pierwsza z nich odpowiada za to, jak daleko znajdujemy się na zachód. I teraz im większa jest ta liczba, tym dalej znajdujemy się na zachód. Natomiast druga liczba odpowiada za to, jak wysoko się znajdujemy. I teraz, jak zaczynam lecieć do góry, to druga wartość się zwiększa. I to jest bardzo proste, prawda? Wartość 0 to jest ostatni blok, w którym świat Minecrafta występuje. Poniżej jest już całkowita pustka, nie możemy tam stawiać bloków. Mogę pokazać to na przykładzie. Zejdziemy na sam dół. W bardzo szybki sposób. OK. Ła, ale się naklikam myszką. I teraz wyleciałem na sam dół. Mamy tutaj pustkę, okrytą bedrockiem. I jeżeli podlecę do najbliższego klocka, stanę przy nim, to się okazuje, że najniższy klocek ma pozycję Y równą 0. Ok? I teraz pozostała nam jeszcze trzecia liczba. Trzecia liczba odpowiada za to, jak daleko znajdujemy się na północ. I teraz jestem ustawiony w świetny sposób, ponieważ jak biegnę przed siebie, to cały czas trzecia liczba się zwiększa, to oznacza, że aktualnie lecę na północ. Ok. I z tym wstępem możemy tak naprawdę przejść do komendy teleportacji.
A żeby teleportacja była skuteczna, musimy zapamiętać koordynaty, do których chcemy się przemieścić. I teraz znajdę jakiś punkt orientacyjny. Niech to będzie ten miś. Miś będzie świetnym miejscem orientacyjnym, które będzie sprawdzało, czy teleportujemy się w odpowiednie miejsce. Ok, znajduję się w pobliżu misia. I teraz zapamiętuję koordynaty, w których się znajduję. I teraz nie musimy zapamiętywać, zwykle nie musimy zapamiętywać dokładnych koordynatów, wystarczy, że zapamiętamy je mniej więcej. I teraz u mnie mniej więcej te koordynaty to będzie 60. Wysokość to niech będzie 90, abyśmy byli pewni, że na pewno nie wylądujemy gdzieś w środku skały. I trzeci koordynat, czyli Z, to będzie 0 w przybliżeniu. I teraz polecę sobie gdzieś, żeby zasymulować to, że poszedłem na jakąś wyprawę, buduję coś, odkrywam. Ok? Ojejku. <laughs> Dobra, i teraz powiedzmy, że z tej magmy przeniesiemy się wprost do misia. I teraz, aby włączyć komendę, należy nacisnąć klawisz slash znajdujący się po lewej stronie od klawisza Enter. <clears throat> Naciskam ten klawisz i pojawia nam się okienko czatu. Teraz chcemy się przeteleportować. Teleport w skrócie to TP. I tak też wpiszemy na czacie. Wpisuję TP i teraz muszę wpisać wcześniej zapamiętane koordynaty do tego czatu. Ja je pamiętam i wynosiły one 60. Wysokość, tak jak mówiliśmy, musi być wyższa niż powierzchnia, czyli u mnie to będzie około 90, na przykład 100. I trzeci koordynat to było 0. Naciskam Enter. I gdzie jest mój miś, który miał sprawdzić? O, jest! Super. I ten teleport przeniósł nas w odpowiednie miejsce. Test zdany. <clears throat> Kolejną ważną komendą, której warto używać, jest zmiana czasu. Zmiana pory dnia. I teraz dzięki tej komendzie możemy zmienić porę dnia na noc, dzień, wschód, zachód. I teraz, aby zmienić porę dnia, należy ponownie nacisnąć slash, który znajduje się po lewej stronie od klawisza Enter, wejść do okienka czatu. I teraz głównym słowem, które będzie używać, będzie czas, czyli po angielsku time. Wpisuję to.
<clears throat> I teraz mamy tutaj kilka parametrów. Ten, który nas będzie interesował, to jest set, czyli ustaw. I teraz należy wpisać porę dnia. Ja teraz będę chciał dla przykładu, żeby było to widoczne w Minecrafcie, zmienię porę dnia na noc. Więc napiszę night, co po polsku oznacza noc. Naciskam Enter i pora dnia natychmiastowo zmieniła się na noc. Świetnie. Natomiast mnie bardziej zwykle interesuje pora dnia, ponieważ w nocy ciężko się cokolwiek buduje. Jest mało widać i ogólnie jest to mało przyjemne. Ja zwykle wtedy wolę siedzieć w kopalniach. Ok. I teraz, aby zmienić porę dnia na dzień, należy ponownie nacisnąć slash, piszemy time, ustaw, czyli set i dzień, czyli po angielsku day. Wpisuję, naciskam Enter i gotowe. Od razu widać, że w Minecrafcie wszystko się dostosowuje natychmiastowo, ponieważ zombie się pali, a nie, to szkielet, tak? To jest szkielet z łukiem. Szkielet z łukiem się pali i wszystko działa tak, jak należy. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że te komendy Ci się przydadzą. A ja zapraszam Ciebie na odcinek kolejny, który odbędzie się za tydzień. Pamiętaj o tym, żeby zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę i do usłyszenia. Cześć!